Witajcie moi mili, dzisiaj zrobimy sobie takiego fajnego placuszka z takim sosem, takim mięsnym, takim gulaszowym, naprawdę taki syty, fajny. Więc co będziemy potrzebować dzisiaj? Troszkę składników tutaj mamy. Do naszych placków placuszek taki ziemniaczany, czyli nasze ziemniaczki, do tego również jedno jajeczko. Dalej będziemy potrzebować troszeczkę mąki. I co na sos? Na sos mamy też kilka składników. Cebula pokrojona tutaj w pióreczka. Mamy papryczkę, papryczka pokrojona w słupeczki. Nasze pieczarki, również pójdą troszkę sosu pomidorowego. Płatki chili oczywiście, żeby było dosyć pikantne. I z takich fajnych rzeczy jeszcze goździk. Damy sobie z 2-3 całe takie goździki dla smaku. Kolejna rzecz tutaj, no to standardowo u nas czosnek. Czosnek idzie do wszystkiego. Mamy również dwa ziela angielskie. Dwa ziela angielskie i dwa listki laurowe. Tutaj jest nasze mięsko. Nasze mięsko już zostało zamarynowane. Niestety nie pokażę Wam, jak to robiłem, ze względu na to, że zapomniałem wsadzić karty do aparatu i się nie nagrało. Mięsko było zamarynowane, sól, pieprz, troszkę musztardy i w sumie tyle. Nic nadzwyczajnego. Więc tak, zaczynamy od naszego sosu, czyli pierwsze co, masło klarowane na patelnię i będziemy obsmażać mięsko. Masełko nam się rozgrzało, więc dodajemy nasze mięsko, podsmażymy sobie delikatnie mięsko i następnie będziemy wrzucać warzywka. Mięsko skwierczy na patelni, więc pokroimy sobie pieczareczki. Mięsko delikatnie już podsmażone, więc na patelnię będzie trafiała nasza papryczka. Dalej pieczareczki oraz cebulka. Zamieszamy i dodamy sobie jeszcze czosnek, listek laurowy, ziele angielskie i goździki. Jeszcze do tego 4 goździki.
Będziemy to podsmażać około 20 minut i mniej więcej w połowie, tak za jakieś 10 minutek, dodamy sobie nasz sos pomidorowy. Ziemniaczki, tarka, duże oczka i zetrzemy sobie nasze ziemniaczki. Następnie dodamy do nich jedno jajeczko i troszkę mąki, żeby to było takie jednolite. Minęło około 10 minutek. Ładnie nam się to tutaj podsmażyło, więc dodamy sobie troszkę soli. Oczywiście pieprzu. Płatków chili, żeby miało moc. Tutaj z płatkami chili, z ostrością to już jak kto lubi, wedle uznania. I nasz sos pomidorowy. Wracamy do naszych ziemniaczków. Ziemniaczki oczywiście sobie troszeczkę posolimy. Dodamy pieprzu. Wbijemy jajeczko. I dodamy troszeczkę mąki. Na patelnię trafi olej słonecznikowy. Rozgrzejemy i będziemy smażyć naszego placucha. Placuszek nam się elegancko tutaj usmażył. Piękny, rumiany. Do niego nasz dodatek, czyli ogóreczek konserwowy. No i najważniejsze, czyli nasz sos. No i na samą górę troszeczkę zielonego, czyli świeży szczypioreczek. Zobaczymy sobie, jak smakuje. Ja często do takiego placka daję jeszcze sobie kwaśną śmietanę, ale tu Agniesia nie przepada, więc dzisiaj bez śmietanki zobaczymy, co nam z tego wyszło.
Placek fajny. Troszeczkę więcej soli mogłem dać. Ale warzywka, cebula nie jest za bardzo przesmażona, jest taka fajna, chrupiąca. Papryczka dokładnie to samo, nie jest taka rozgotowana. No i tutaj ten kwaśny ogóreczek obok. No super. Jak ktoś zje takiego placka z takim sosem, to myślę, że obiad jak znalazł. I co, jeżeli lubicie, jak gotuję, klikajcie łapki w górę. Dajcie suba, kto jeszcze nie dał. I co? Moje społecznościówki standardowo, Instagram, Facebook. I co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, hej, smacznego.
Kupcie koszulkę!
Kup se koszulkę! I tak, tam na dole jest też sklep z koszulkami, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. A ci, co wiedzą, to też tam zapraszam, można sobie kupić jakąś. Idę jeść. Hej, hej.